Łysienie typu kobiecego najczęściej ma charakter wypadania włosów o charakterze androgenowym. Wypadanie typu androgenowego to około 80% wszystkich przypadków wypadania włosów u kobiety. Charakteryzuje się ono tym, że włosy przerzedzają się i są ścieńczałe w okolicy szczytu głowy, czyli kobieta ma przerzedzone włosy na szczycie, natomiast boki i tył głowy obfituje w normalny wzrost włosów. Jeżeli chodzi o metody diagnostyczne, można oczywiście wykonać trichogram, czyli badanie, które jednoznacznie pokaże nam, czy faktycznie ten rodzaj wypadania włosów ma miejsce. Polega on na wyrwaniu włosów w niewielkiej ilości, obejrzeniu ich struktury, tak żeby określić, czy doszło tam do degradacji włosa pod wpływem androgenów. Drugi rodzaj badania, już bardziej nowoczesny, to badanie wideodermatoskopem, czyli wykonujemy zdjęcia w okolicy czołowej, skroniowej i potylicznej w dużym powiększeniu, zliczając ilość włosów na centymetr kwadratowy, określając ich grubość i jednocześnie strukturę. Dzięki temu uzyskujemy 100% wynik i jednocześnie możemy wdrożyć celowane leczenie, które zwykle polega na leczeniu miejscowymi preparatami do wcierania. Mają one za zadanie przede wszystkim pobudzić krążenie, zmniejszyć troszeczkę stan zapalny i świąd, który zwykle towarzyszy temu rodzajowi wypadania włosów. A drugi rodzaj preparatów to preparaty prohormonalne lub hormony, które hamują wpływ androgenów na cebulki mieszków włosowych. Odwrócenie procesów, które są odpowiedzialne za ten stan rzeczy, jest dosyć skomplikowane i czasami trwa około pół roku. Dlatego zawsze na początku, jak stawiam diagnozę, uprzedzam pacjentki, że jedyna rzecz, której od nich oczekuję, to po prostu cierpliwość, a na pewno skończy się wszystko sukcesem. Wyjątek stanowią pacjentki, które zbyt późno trafią do dermatologa, który specjalizuje się w wypadaniu włosów i w ich mieszkach włosowych dochodzi do takiej dystrofii, do takiego zaniku, że niektórych nie da się już odzyskać. Pozostałe 20% przypadków wypadania włosów u kobiet to są sytuacje, w których kobiety są po ciężkich zabiegach operacyjnych, długotrwałym leczeniu lekami, które mogą generować wypadanie włosów. Są to czasami leki przeciwdepresyjne, leki nasercowe, no i oczywiście bardzo stresujące sytuacje w życiu. W leczeniu każdego rodzaju wypadania włosów bardzo pomocne są doustne suplementy diety. Są to preparaty, które teoretycznie każda pacjentka może nabyć samodzielnie, ale biorąc pod uwagę diagnozę, rozpoznanie i to, czy pacjentka przeżyła stres, trzeba zastosować inne preparaty. Bardzo często stosuję witaminę PP, witaminy z grupy B, najczęściej witaminę B1, najmniej cynku, dlatego że hamuje wydzielanie łoju z gruczołów łojowych, a to w pewnych sytuacjach powoduje zmniejszone właściwości włosów do wzrostu. W przypadkach, kiedy mamy do czynienia z niedoborami związanymi z jakąś agresywną dietą, należy zastosować preparaty o szerszym spektrum, tam gdzie są faktycznie mikro, makroelementy. One wspomagają, oprócz diety oczywiście, uzupełnienie organizmu w pierwiastki, które są ważne do produkcji włosa, mimo tego, że występują bardzo często w śladowych ilościach.